Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. O cierpliwości. Wielkie cierpienia musiała znosić Matka Słowa Wcielonego, gdy patrzyła na męża boleści wydanego mocą ciemności. Wszak widziała, jak ciągnęli go przed sądy, uważając za zwodziciela. Jak swawolni żołnierze naigrywali się z niego. Patrzyła na jego okrutne biczowanie, cierniem koronowanie, osądzenie go bardziej winnym niż Barabasza. Była świadkiem, jak skazany na śmierć i obarczony krzyżem narzędziem swej męki upadał pod jego ciężarem. Matka Boża słyszała uderzenia młotów, którymi wbijano gwoździe w ręce i nogi jej drogiego syna. Była obecna, gdy go na krzyżu podniesiono między dwoma łotrami. Słuchała szyderstw jego nieprzyjaciół, którzy triumfująco cieszyli się z jego śmierci, którzy gąbkę octu mu podali, aby ugasić jego pragnienie. Wreszcie stała pod krzyżem, gdy Jezus oddał ostatnie tchnienie, a jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok, by się upewnić o śmierci. W tych wszystkich cierpieniach Maryja prawdziwie okazała nadzwyczajną cierpliwość. Nie słyszano z jej ust najmniejszej skargi. Na Kalwarii stała milcząca za przykładem Jezusa, który także milczał w domu arcykapłana. Wobec świadectw fałszywych oskarżycieli Jezus milczał. Nie chciał bowiem daremnie mówić na swoją obronę. Zresztą nie pragnął odwracać i wstrzymywać śmierci, na którą się ofiarował dobrowolnie dla miłości i naszego zbawienia. Oto wzór Twój, człowiecze. Jeśli o Twym zmartwieniu przyjdzie Ci coś powiedzieć, możesz to uczynić, ale spokojnie i z łagodnością.
Gdy cię nie usłuchają, znoś cierpienia w milczeniu. Przed niesprawiedliwymi napaściami broń się tylko cierpliwością. Ale jaką? Niech to będzie cierpliwość nie czysto ludzka, jaka nieraz pochodzi z przebiegłości albo z usposobienia, ale chrześcijańska cierpliwość, która płynie z ducha wiary. Prawdziwie po chrześcijańsku cierpi, kto się uniża pod ręką Pana Boga, kto wśród znoszonych utrapień wychwala Jego sprawiedliwość lub miłosierdzie, kto przy tym naśladuje cierpliwość Jezusa i Maryi. Tak i ty powinieneś cierpieć. Przeciwnie, kto swój krzyż niesie z niecierpliwością, czyni go sobie jeszcze cięższym. Ponadto dodaje grzech do cierpienia. Droga krzyża jest drogą do nieba. Postępowali nią wszyscy święci, również wszyscy sprawiedliwi, żyjący na ziemi, idą po tej samej drodze. Wiele nieszczęść spada na sprawiedliwych, ponieważ Bóg za ich cierpliwość przygotowuje im bogatą koronę. Biada owym chrześcijanom, którym boleści wychodzą na zgubę zamiast na zbawienie. Podobni są do złego łotra, który umarł przy boku Zbawiciela na Kalwarii, bluźniąc Jezusowi ze swego krzyża, a z Kalwarii poszedł wprost do piekła. Czasem w cierpieniach wprawdzie nie buntujemy się przeciw Panu Bogu, ale narzekamy na krzyże, jakie nam zsyła. Wówczas On za karę słusznie nam odbiera ten potężny środek uświęcenia. Bywa też, że naprzykrzamy się Bogu, by nas uwolnił od naszych krzyży. Nie wiecie, o co prosicie. Te krzyże są dla nas obfitym źródłem zasług. Gdzieże widziano większe owoce świętości, znakomitsze cnoty, aniżeli w cieniu krzyża i na Kalwarii. Przez cierpliwość w niewielu dniach zbieramy sobie więcej zasług, niż byśmy zebrali przez wiele lat spokojnego życia poświęconego pobożnym ćwiczeniem.
Ileż to razy miłość własna zakrada się do pobożnych uczynków. W życiu zaś uciśnionym człowiek zasługuje sobie tym więcej, że wszystko czyni dla Boga, nie zaś dla widoków ziemskich. Nie trzeba również pragnąć tego raczej krzyża niż innego. Nie należy mówić, wolałbym znosić to strapienie, aniżeli tamto. Zniósłbym je z największą cierpliwością. Człowiecze, dla ciebie jest odpowiedni jedynie ten krzyż, który dźwigasz. Każdy inny nie jest na twoje siły. Pan Bóg wie lepiej od ciebie, czego ci potrzeba. Gdybyś ty sobie miał wybierać krzyże, pewnie byś się omylił w wyborze. Pan Bóg zaś zsyła ci je stosownie do twoich potrzeb i sił i odpowiednio do zamiarów swoich względem ciebie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.